Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Hyundai'a i trzydzieści N. Do testu odświeżonego Hyundai'a i trzydzieści N, na którego wiele osób bardzo czekało. I wiele osób, w tym ja, stawiało sobie trzy pytania. Czy wciąż brzmi tak samo dobrze? Czy jedzie tak samo dobrze? I czy automat daje radę? No to nie ma czasu na gadanie. Pora na test dźwięku. Zacznę od szybkiego przypomnienia, jak brzmiał przedlift. Co prawda będzie to wersja limitowana, projekt C, ale wydech był dokładnie taki sam jak w zwykłym i trzydzieści N. Tak to brzmiało. A teraz pora na testowaną poliftową wersję. Niemal nic się nie zmieniło. Ba, czasem mam wrażenie, że jest jeszcze głośniej i więcej strzela, ale może to dlatego, że ostatnio mało które auto w ogóle brzmi. A to drze japę jak szalone i strzela jak z pistoletu. Brawo! W ogóle wydech teraz ma ogromne rury, żebym zmieścił do nich pięści. A jedyne, co mi się nie podoba, to pucha, podobnie jak u poprzednika, nieco wystaje pod zderzakiem. Trochę jak w niektórych B M W z rodziny M. Ale i tak, szacunek za ten dźwięk, zwłaszcza że dzisiaj naprawdę mało co brzmi. Wszyscy się bronią normami i regulacjami, a tu proszę, jednak da się zrobić głośno i rasowo. Aha, i jak ktoś nie chce, to w zwykłym trybie auto już tak nie strzela. Bo przyznam, że faktycznie te strzały dla niektórych mogą się okazać zbyt ostentacyjne i dziecinne. No cóż, ja jestem po prostu dzieckiem i to mi się podoba. To teraz test osiągów i w sumie skrzyni też. Do tej pory Hyundai i trzydzieści N występował tylko i wyłącznie ze skrzynią manualną, która była świetna, jednak konkurencja posiadała też do wyboru skrzynie automatyczne. Więc Hyundai stanął na wysokości zadania i po lifcie mamy automat. I to nie byle jaki, bowiem jest to dwusprzęgłowy automat D C T o ośmiu biegach.
I jak z manualem przyspieszenie do setki powinno trwać pięć przecinek dziewięć sekundy, tak z automatem czas ten jest o pół sekundy lepszy, czyli pięć przecinek cztery sekundy katalogowo. Co więcej, ja mierzyłem przed lifta, i to właśnie projekt C, i tam nigdy nie złamałem bariery sześć przecinek trzy sekundy. I to pomimo obecności procedury startu. Swoją drogą, przed liftem procedura startu nie zawsze mi się uruchamiała, tak w polifcie działała raz za razem. Dobra, to pora sprawdzić, jak sprawuje się automat. pięć przecinek trzy sekundy. I to nie tak, że raz tak mi się udało, tylko zrobiłem osiem startów i czasy były od pięciu i pół do pięciu przecinek trzy sekundy, czyli bardzo powtarzalne. A to wszystko właśnie zasługa automatu oraz oprogramowania, które pięknie i płynnie przenosi moc podczas procedury startu. Nie ma efektu wheel hop, a start można ustawić od dwóch i pół do trzech i pół tysiąca obrotów, czyli niezbyt mocno, bo na przykład w i dwadzieścia N można aż do pięciu tysięcy obrotów, ale widocznie ten automat więcej nie lubi. No dobra, do setki petarda, a jak jest potem i jaki jest czas od stu do dwustu kilometrów na godzinę? Wersja przedliftowa robiła szesnaście sekund, a poliftowa robi czternaście sekund, czyli też jest poprawa i to ogromna, bo od zera do dwustu poliftowe i trzydzieści N z automatem jest o trzy sekundy szybsze, a to jest przepaść. A co z reakcją na gaz? W zwykłym trybie jest minimalne, ale to dosłownie minimalne opóźnienie, które znika w trybie Sport czy tam N oraz oczywiście w trybie manualnym. I jak latamy w sporcie albo w N lub w manualu, to po odpuszczeniu gazu Hyundai pięknie strzela z wydechu. Ach, poezja. Czyli odpowiedź na trzy najważniejsze pytania to: tak, wciąż jest głośny i brzmi dobrze, tak, automat działa bardzo dobrze i tak, auto jest szybkie, nawet szybsze niż było. Brawo Hyundai. Chociaż mnie jeszcze bardziej ucieszyła inna zmiana, też mechaniczna, mianowicie auto ma nowe turbo. Nie wiem, czy pamiętacie, ale przy poprzednich moich testach i trzydzieści N zwracałem uwagę, że turbo jest już mocno wysilone i maksymalnie przyjmowało trzysta no do trzystu dwudziestu koni w najlepszym wypadku. A to oznaczało, że praktycznie nie dało się modzić tych aut. Problem też był w dostępie do softu, ale to już jest inna historia. Nowe turbo daje nowe możliwości i już widziałem projekty, gdzie na przykład osoby wsadzały turbo z poliftowego i trzydzieści N do przedlifta, dorzucały jej parę gratów i robią po trzysta siedemdziesiąt koni na seryjnym turbo. Brawo! W ogóle też widziałem wykresy poliftowych i trzydzieści N i te silniki nie mają dwustu osiemdziesięciu koni, tylko wychodziły zazwyczaj ciutkę powyżej trzystu koni. Ładny bonus i już rozumiem, skąd tak dobre osiągi.
W ogóle nowe i trzydzieści N, podobnie jak przedlift, występuje w dwóch wariantach mocowych. Podstawa ma dwieście pięćdziesiąt koni, ale wersja Performance dwieście osiemdziesiąt, czyli o pięć koni więcej niż poprzednik. Zwiększył się też moment obrotowy o trzydzieści dziewięć niutonometrów i teraz mamy trzysta dziewięćdziesiąt dwa niuty. Dodatkowo pojawiła się funkcja N G S, która na dwadzieścia sekund ustawia N K w tryb bojowy, czyli zrzuca na najniższy możliwy bieg, ustawia wszystko na jak najbardziej sportowo i my jesteśmy gotowi do szybkiego na przykład wyprzedzania. Mamy taki tryb aktywny przez dwadzieścia sekund i potem musimy czekać kolejne czterdzieści sekund na następne uruchomienie czegoś takiego. W sumie nie wiem, czemu musimy czekać, bowiem nie mamy chwilowo większej mocy ani momentu, a takie informacje też pojawiły się w różnych mediach. Oficjalnie Hyundai tego nie potwierdza i według moich testów przyspieszenia właśnie w trybie N G S faktycznie nie ma lepszych czasów, czyli też właśnie nie ma większej mocy czy momentu. Ale tak czy inaczej, fajna funkcja do wyprzedzania idealna. N K jest też wciąż idealna na zakręty, zwłaszcza w wersji Performance, czyli takiej jak testowana. Wtedy dostajemy elektronicznie sterowany mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, czyli szperę, która cudownie wgryza nas w zakręty. Dodatkowo i trzydzieści N wciąż ma tendencję do zarzucania tyłem przy dohamowaniu, czy jak odpuścimy nieco w zakręcie. Robi to jednak w taki naturalny i kontrolowany sposób, że założenie kontry to jest przyjemność. W Performance mamy też nieco większe hamulce, które z przodu mają tarcze zwiększone z trzystu czterdziestu pięciu do trzystu sześćdziesięciu milimetrów. Bardzo ładnie hamują, ale niestety nie wiem, jakby się zachowały na torze po kilku kółkach. i trzydzieści N też wciąż jest twardy, moim zdaniem nawet twardszy niż przedlift. W trybie N, czyli w najsztywniejszym ustawieniu, zalecam jeździć niemal tylko po torze, bo na co dzień czujemy normalnie fakturę namalowanych pasów. W zwykłym trybie jest nieco lepiej, chociaż wciąż jest sztywniutko. No ale w aucie sportowym tak ma być. Ogólnie jazda i trzydzieści N to naprawdę sama przyjemność. To pora przyjrzeć się pozostałym zmianom, zaczynając od wyglądu. Wizualnie najważniejsze zmiany to oczywiście lampy, które mają teraz inny kształt i które niestety nie są w pełni LEDowe. Z tyłu jest żarówka od kierunkowskazów, co mnie zabolało. To powinien być już L E D. Zwłaszcza w polifcie. Sam wzór lamp jest świetny i to zarówno z tyłu, jak i z przodu auto zyskało dużo świeżości. Poza tym pojawił się nowy wzór dziewiętnastocalowych kół i delikatnie przymodelowano zderzaki. Auto wciąż też posiada akcenty jak spoiler z trójkątnym światłem stopu, dodatkowe progi czy czerwone zaciski hamulców z logiem N. Jest też wspomniany wcześniej wydech z ogromnymi końcówkami oraz dyfuzorem tuż nad nimi.
No i trzydzieści N wygląda dobrze, chociaż ten majtkowy niebieski kolor jakoś tak mi średnio się widzi. Swoją drogą gama kolorów wciąż jest dość uboga. Ja bym chyba poszedł w tą czerń albo w ten szary. No, ciężki wybór. Tak czy inaczej, i trzydzieści N wygląda bardzo ładnie i sportowo. Wymiary są niemal bez zmian, a jedyna różnica to pięć milimetrów dłuższe nadwozie ze względu na inne zderzaki. Poza tym jest bez zmian, w tym też nie zmieniła się pojemność bagażnika. Bagażnik ma więc trzysta dziewięćdziesiąt pięć litrów bez rozpórki lub trzysta osiemdziesiąt jeden z rozpórką, czyli ta belka zabiera czternaście litrów. Kufer ma podwójne dno, a pod spodem jest koło dojazdowe i zestaw kluczy. Rozpórka też nieco przeszkadza, jak położymy tylne siedzenia, bowiem nie da się zrobić idealnie płaskiej powierzchni. Z tyłu znalazłem też dwa haczyki na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę oraz dwa schowki po bokach. Aha, i rozpórka nie jest w podstawowej wersji, trzeba ją albo dokupić, albo wybrać wyposażenie Performance, wtedy jest w standardzie. Podobnie jest z deską oddzielającą drugie dno, tego też w podstawie nie znajdziemy. Z tyłu miejsca jest tyle samo, czyli spokojnie się mieszczę, zarówno na nogi, jak i na głowę. Jest też podłokietnik z miejscami na napoje, przejście do kufra i niestety wciąż żadnych złącz czy nawiewów na tył. No to jest duży minus, tak samo jak i kiepskie plastiki z tyłu. Liczyłem, że Polift będzie miał złącza, nawiewy oraz nieco lepsze plastiki. Szkoda, że tak nie jest. Pojawiły się za to opcjonalne fotele kubełkowe, które są częścią pakietu Sport za sześć i pół tysiąca złotych. W tej cenie poza tymi świetnymi fotelami dostajemy między innymi czujniki parkowania tył i przód, dostęp bezkluczykowy czy podgrzewaną kierownicę. A same fotele są świetne, świetnie wyglądają, dobrze trzymają na zakrętach i mają podświetlane logo N, które w nocy pięknie się prezentuje. Trochę jak w M-kach w B M W. Jedyny minus tych stołków to nieco zbyt wysoka pozycja za kierownicą. Osobiście wolałbym, żeby dało się je mocniej opuścić, tak jak to ma miejsce na przykład w i dwadzieścia N. Ja wiem, że tam jest inny fotel, ale tam pozycja była nieco niższa i dla mnie lepsza. Ale poza tym bardzo łatwo ustawić fotel i kierownicę, a wszystko jest regulowane manualnie. To pora zerknąć na deskę rozdzielczą, bo i tu jest kilka zmian. Największa zmiana to jest oczywiście ten duży ekran, który teraz ma nieco nowszy system, no i sam ekran jest naprawdę dużo większy. Niestety dużym minusem jest umiejscowienie ekranu, który nie jest skierowany w stronę kierowcy. Ba, on się wręcz wydaje odwrócony w stronę pasażera, co mi osobiście nieco przeszkadzało. Szkoda też, że system co jakiś czas zamulał i miał jakieś takie dziwne opóźnienia. Mamy też wciąż aplikację N, czyli pełną telemetrię oraz ustawienia naszego samochodu. No to jest świetne i naprawdę można tutaj ustawić wszystko i sprawdzić wszystko. Jak zamierzamy upalać auto na torze, czy po prostu lubimy wiedzieć wszystko o naszej furze, to ta aplikacja jest świetna. I to jest w każdej N C, również w podstawie. Każda N K ma też analogowe zegary, które są super. Obrotomierz, prędkościomierz, do tego komputer na środku i shift light na górze. No tak powinno być. Czytelnie i prosto.
Tak samo jak zostały przyciski na kierownicy do trybów jazdy, to jest też ekstra, szybko można wszystko pozmieniać. N-ka niestety wciąż nie pamięta naszego ostatniego trybu jazdu, czyli po zgaszeniu musimy z powrotem wszystko włączać. Na szczęście dzięki tym przyciskom na kierownicy można to bardzo szybko i sprawnie aktywować. Miło też, że mamy fizyczne przyciski do klimatyzacji. Ale żeby nie było ciągle tak miło, to pora ponarzekać nieco na materiały, które są dość przeciętne. Nie są aż tak słabe jak z tyłu, no ale tutaj też jest nieco plastikowo. Spasowanie za to jest bardzo dobre, ale mówię, no materiały są przeciętne. Plus za to, że nie ma piano black. I to by było na tyle zmian i opisu auta. Na koniec porozmawiajmy o spalaniu. Specjalnie zostawiłem na koniec, bo to jest, no cóż, spore. Otóż domyślacie się, że jak jeździcie i wkurzacie oraz straszycie wszystkich wkoło strzałami, to spalanie jest duże. I to bardzo. Jak pałujecie w mieście jeden, dwa, trzy i strzały, to liczcie się, że auto będzie paliło po dwadzieścia litrów. Poważnie, dwadzieścia litrów. Zresztą, nawet jak jesteście oazą spokoju i będziecie jechać w zwykłym trybie, w niedzielne południe, nie wiem, z dziećmi na wycieczkę na lody, to wasze spalanie nie spadnie poniżej dziesięciu, dziesięciu i pół litra. Zwykła jazda taka na co dzień to około czternastu litrów. No mało ten samochód nie pali. I też mało już nie kosztuje. Podstawowe i trzydzieści N o mocy dwustu pięćdziesięciu koni kosztuje sto trzydzieści dwa tysiące dziewięćset złotych. Natomiast za wersję dwustuosiemdziesięciokonną, czyli Performance, trzeba zapłacić sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset złotych. Automat to kolejne dziewięć tysięcy złotych do dopłaty, czyli musimy wydać sto sześćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset złotych. Testowany egzemplarz miał wspomniany wcześniej pakiet, w skład którego wchodzą te kubełkowe fotele, oraz miał opcjonalny lakier Performance Blue. Stąd też jego cena to sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset złotych. Bardzo drogo, ale też jest już bardzo szybko i wciąż bardzo głośno oraz świetnie się prowadzi. Wersja poliftowa wreszcie dostała wyczekiwany długo automat, który sprawdza się świetnie, wciąż jest bardzo głośna i prowadzi się świetnie. Wygląda też jeszcze lepiej niż przedlift. Silnik ma teraz jeszcze więcej mocy oraz ma potencjał na dużo większe modyfikacje, co ucieszy wszystkich tuningowych świrów. Szkoda tylko, że Hyundai nieco zapomniał o poprawie komfortu i jakości wnętrza, bo na przykład wciąż nie mamy w kabinie nawiewów oraz złącz na tyle, wciąż plastiki są dość przeciętne, ekran główny może jest lepszy, ale nie jest skierowany w stronę kierowcy, przez co się dziwnie na niego patrzy, a z tyłu w lampach mamy zwykłe żarówki. Ale mówię, pod względem mechanicznym Polift jest świetny i jazda tym autem to sama przyjemność. Szkoda tylko, że ta przyjemność już tak dużo kosztuje. Cześć!